Psst. Łapać go! Złodziej! Hmm? No i gdzie, gdzie on jest, co? Nie wiem, uciekł nam. Tato, chodź na obiad. Co? <clears throat> Już idę. Czego znowu chcesz od swego zgrzybiałego ojca? Chcę, żebyś zjadł z nami obiad. Smacznego. O. I co tam ci się śniło, wnuczko? Mm, nie pamiętam. O, ja też nie. O, a kim pan jest? No przecież jestem pańskim zięciem. Co? Jeszcze raz, powtórz, synu, bo aparat słuchowy przestaje mi działać. Jestem pana zięciem. Aha, wszystko jasne. Już lepiej jedz, tato. Dobrze, dobrze. Falka, zjadaj szybko, musisz iść do szkoły. Ale mamo, ja nie chcę do szkoły. Ja też nie chcę do szkoły. Ty już dawno szkołę skończyłeś. Stać policja.
Kto tam? Policja. Co się stało? Mamy nakaz aresztowania niejakiego Spirita Corto. Czy jest on tutaj? Y, co się dzieje? Policja przyszła po dziadka. Po dziadka? O nie, przecież to jest niegroźny staruszek. W naszych aktach mamy, że to złodziej i przestępca. E, zaraz was do niego zaprowadzę i wszystko się wyjaśni. E, tato, panowie z policji do ciebie. Tato, co się dzieje? Umieram, córciu. Umieram. Nie umieraj, proszę. Nie zostawiaj mnie. Och, y, pani wybaczy. Y, najwyraźniej nie jesteśmy tutaj już dłużej potrzebni. Przepraszamy. O, Satino, ratunku! Tata nie żyje. Dziadku? O nie, dziadku, i co teraz będzie? Psst, ej, walka, psst. Co takiego? Ej, to był manewr taktyczny, tak naprawdę nie umarłem. A, a ale... Y... Ech, ta młodzież zawsze jest taka nierozgarnięta. No cóż, pod moim łóżkiem znajdziesz skarb. Uciekaj z nim. Dziadku, ale nie poznaję cię. Uciekaj, zanim tamci wrócą. Szybko. Inaczej dopadną cię gliny. O Boże, przecież to jest majątek! Skąd ty to masz? Potem ci powiem. Bierz to i uciekaj. Spotkamy się na cmentarzu. Ale rodzice myślą, że nie żyjesz. Boże, jaka ta młodzież tępa. No a myślisz, że jak się dostanę na cmentarz? O nie, to chyba o tym nie myślisz. Przestań tyle gadać, zachowujesz się jak twoja babka. Szybko. Powodzenia. Och, Satino, zobacz, jaki on sztywny. No, rzeczywiście. Niedobrze to wygląda. Jutro zorganizujemy pogrzeb.
No i gdzie jesteś, dziadku? Huh? No, już jestem. A, duch! Cicho, bo jeszcze ktoś nas usłyszy. Też byś tak wyglądała, jakbyś dopiero co wy wylazła spod ziemi. Nie zachodź mnie więcej tak od tyłu, bo dostanę zawału. Wyobraź sobie, że mi jest bliżej do grobu. Widzę, że wzięłaś skarb. Tak, jest w tym worku. Świetnie, to teraz pójdziemy sobie w siną dal, sprzedamy to i zarobimy fortunę. Zaraz, jakie my? No, ty i ja. Policja nie da ci życia, jak wrócisz teraz. Przecież brałaś udział w przestępstwie. Wkręciłeś mnie w to przestępstwo. Jak mogłeś zrobić coś takiego własnej wnuczce? No co? Będziesz miała przynajmniej ciekawe życie. A tak to co, zostaniesz tutaj i kim będziesz? Kolejnym koniem? Bez spełnienia życiowego? No nie, ale byłeś poczciwym dziadkiem, no takim, co mało słyszy, mało pamięta. Maskowałem się. Co? Udawałeś to wszystko, żeby nie wpaść w ręce policji? Tak, tak, a teraz chodź, bo czas nam ucieka.
Ukradła cyganka kurę, dostała za to burę.